Ostry ból gardła? Wypróbuj Orofar Max z maksymalną dawką. Orofar Max po pierwsze usuwa ból, po drugie eliminuje wirusy, a nawet groźne bakterie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jako potrzeba umowy minutowej staram się nie zaniedbywać uosabiania innych potrzeb, na przykład posiadania dwustronnego slidera Nokia N dziewięćdziesiąt pięć z aparatem pięć megapikseli i nawigacją G P S w wyjątkowo niskiej cenie w umowie minutowej w plusie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Always ma cztery skrzydełka, abyś cieszyła się ochroną najwyższych lotów podczas twoich upadków. Always. Te dni stały się lepsze.
Usuwanie najtrudniejszych zabrudzeń w toalecie, nawet jeśli używasz gęstego płynu z chlorem, oznacza uporczywe szorowanie. To już przeszłość, bo teraz jest Harpic Max. Odkryj niesamowity efekt super skutecznego żelu. Harpic Max bez trudu usuwa nawet najtrudniejsze zabrudzenia. Skutecznie czyści i zabija bakterie oraz grzyby.
Perfekcyjnie.
Czarny Harpic Max. Siłacz do toalet. Oto nowa kostka Harpic Max. Jest do trzech razy dłuższa, dzięki czemu działa maksymalnie, zapewniając maksymalne czyszczenie i długotrwały świeży zapach. Czarny Harpic Max. Siłacz do toalet.
Dobry.
No przecież pani mi tapetę kładła.
Proszę pana, jaka kobieta pracująca jestem, po babci tak mam. Co jest?
Dyzio zbiegł.
Jakby Dyziowi było dobrze, to by nie zbiegł. Ja w plusie dla firm to już lata jestem. Dbają o mnie, to nie uciekam. Tam, gdzie jest dobrze, zostaje się na dłużej. A, do filharmonii by pan go wziął.
Sprawdź nowe taryfy tanio rozmowne. Plus dla firm. Razem lepiej.
Codzienne zabrudzenia, trudne plamy. Teraz Cillit Bang ma nową i skoncentrowaną formułę usuwającą kamień i brud. Dozuj moc jednego produktu do codziennych zabrudzeń i trudnych plam.
Spójrz na ten zaschnięty kamień. Trzy psiknięcia i już lśni. A codzienne zabrudzenia spryskaj tylko raz, by było idealnie.
Dozuj moc Cillit Bang. Cillit Bang. Bank i po brudzie. Jedna nakrętka na całe pomieszczenie? Teraz to możliwe. Dzięki mocy Cillit Bang podłogi są czyste w każdym zakamarku, a kilka kropel usunie przypalony tłuszcz. Nowy duży Cillit Bang. Bank i po brudzie.
Jestem moją pierwszą dziewczyną, która nigdy nie wiedziała, którzy są nasi. I moją kuzynką, która wciąż pyta, o co chodzi z tym spalonym. Jestem sąsiadem z góry, który ogląda mecz na żywo. I dostawcą pizzy, który znów obejrzy tylko skrót. Jestem tymi, którzy ciągle wspominają Wembley. I moimi kumplami, którzy mimo wszystko uważają, że nic się nie stało. Jestem moim synem, który będzie lewonożny. Dzięki nim wszystkim wiem, że choć dla każdego piłka jest czymś innym, wszyscy jesteśmy kibicami.
Orange, główny sponsor polskiej reprezentacji piłkarskiej.
Przekonam się, czy Ariel nowej generacji nie tylko usuwa plamy, ale także chroni tkaniny przed przyszłymi plamami. Właściwie jak działa najnowsza technologia Ariela?
Pranie może postrzępić włókna. Dlatego plamy łatwiej do nich przywierają. Nowy Ariel wygładza włókna, więc trudne plamy, takie jak rdza, mniej się wczepiają. Pokażę panu. Wcześniej wyprałem mój fartuch w Arielu nowej generacji. Widać, że trudne plamy, na przykład z rdzy, łatwiej jest usunąć. Niesamowite, prawda?
Tak, przekonał mnie pan. Ariel nowej generacji. Olśniewająca czystość i ochrona przed plamami.
Bakterie znalazły idealne schronienie w łazience. Twoją szczoteczkę. Na jej włóknach mogą się rozwijać miliony bakterii. Dlatego eksperci Oral-B opracowali nową antybakteryjną szczoteczkę Expert. Jej włókna pokryte są jonami srebra. Ta innowacyjna technologia pomaga zahamować rozwój bakterii na włóknach nawet do trzech miesięcy i usunąć do dziewięćdziesięciu procent osadu nazębnego. Nowa szczoteczka antybakteryjna Expert. Oral-B. Czyść zęby jak dentysta.
Idealny na randkę. Przyjaciel kierowcy. Praktyczny w kuchni. A do tego dzwoni.
Halo?
W Heja Mix używasz telefonu jak chcesz, bo już po roku możesz go wymienić na nowy. Bez SIM-locka. Absurdalnie proste.
Heja. Fuck, fuck. Zanim dziecko odkryje, że jest chłopcem albo dziewczynką, pewne rzeczy robi już zupełnie inaczej, a zwłaszcza inaczej moczy pieluszki. Nowe pieluchomajtki Pampers. Jedyne pieluchomajtki z wkładem chłonnym z przodu dla chłopców i pośrodku dla dziewczynek, aby maluchy miały idealnie sucho. Nowe superchłonne pieluchomajtki dla chłopców i dziewczynek, zainspirowane przez dzieci.
Od piętnastu lat nasz sok pomarańczowy robimy z najlepszych pomarańczy z brazylijskiego Matao. Dlatego Matao jest nam tak bliskie. Sok pomarańczowy Tymbark z wyjątkowych pomarańczy z Matao, bez dodatku cukru.
Codzienne zabrudzenia, trudne plamy. Teraz Cillit Bang ma nową i skoncentrowaną formułę usuwającą kamień i brud. Dozuj moc jednego produktu do codziennych zabrudzeń i trudnych plam.
Spójrz na ten zaschnięty kamień. Trzy psiknięcia i już lśni. A codzienne zabrudzenia spryskaj tylko raz, by było idealnie.
Dozuj moc Cillit Bang. Cillit Bang. Bank i po brudzie. Jedna nakrętka na całe pomieszczenie? Teraz to możliwe. Dzięki mocy Cillit Bang podłogi są czyste w każdym zakamarku, a kilka kropel usunie przypalony tłuszcz. Nowy duży Cillit Bang. Bank i po brudzie.
Na mieście mówią, że wszystko z ciebie wycisnęli.
Puściłeś sok słodziutki?
Co wiedzą o recepturze, o jakości wiedzą, że wybieramy najlepsze owoce wiedzą. Co jeszcze im powiedziałeś?
Że połowa ma gratis.
Głupcze, teraz wszyscy będą mieli gratis.
Caprio, połowa rodziny pije gratis.
Wiadomość w Gazecie Wyborczej. Tańsze będą rozmowy przez komórki, zdrożeje elektronika, wycieczki i kredyty. Mniej zapłacimy za masło i sery, więcej za ryby, drób i cytrusy. Co przed świętami zdrożeje, co stanieje. Raport jutro w Gazecie Wyborczej.
To moja rodzina. Zapracowany tato, zagadana siostra, zabiegana mama i ja. Z Delektą w ręce. I wtedy zaczyna się zabawa. Ciasto Delecta to łatwe. Na pewno się uda. Wiadomo, że wpadnie też dziadek. Sąsiadka przyjdzie po sól, ale to rodzinna porcja i starczy dla wszystkich.
Bo z Delektą wszystko masz. Smak, przyjemność oraz czas.
Patrzcie!
Ciasta duża blacha Delecta. Cieszmy się smakiem.
Niam, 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 niam.
Dziś przetestujemy proszek nowej generacji. Co pani robi, żeby chronić ubrania przed brudem?
Chyba się nie da.
Przekonajmy się. Założycie te koszulki? Tę wypraliśmy w zwykłym proszku, a tę w Vizirze Absolut.
No i gdzie ta ochrona?
Spłucz je wodą. W koszulkę Vizira brud wczepia się słabiej.
Niesamowite.
Właśnie tak Vizir Absolut pomaga chronić ją przed brudem. A teraz je wypierzmy.
To jest naprawdę białe.
Nowy Vizir Absolut. Twoja biel pod ochroną.
Wszystko zalane.
To przez kamień z twardej wody.
Sam proszek nie wystarczy?
Proszek do prania nigdy nie chroni pralki. To tak jakby pani syn jeździł bez kasku.
Nigdy.
Calgon dodany do każdego prania w pełni chroni pralkę.
Uwielbiam świeży chlebek z chrupiącą skórką, orzechy, soczyste i twarde owoce. Niestety miałam pewne problemy z ich jedzeniem. Na szczęście odkryłam specjalny krem do protez Corega. Już niewielka ilość kremu Corega dokładnie uszczelnia protezę, dzięki czemu nie dostają się pod nią drobinki jedzenia. Teraz mogę jeść to, co lubię. Corega. Jedz, rozmawiaj i śmiej się bez obaw.
Poleje się krew, polecą głowy, ale dość milczenia. Zdobędziemy ulice i pałace. By usłyszeli nas wszyscy i każdy z osobna, choćby przyszło zapłacić drogo za wolność, równość, braterstwo albo śmierć. Albo do wszystkich po prostu zadzwońmy. W Simplusie jest dwadzieścia dziewięć groszy za minutę. No cóż, w Simplusie rozmawia się ze wszystkimi za dwadzieścia dziewięć groszy. Simplus, prosto i tanio.
Zawsze znajdzie się ktoś, kto ci wszystko opowie, ale gdybyś chciał sam zobaczyć, Cyfra Plus jest teraz pięćdziesiąt procent tańsza przez dziesięć miesięcy, a dekoder bez opłat. Cyfra Plus. Oglądaj to, co najlepsze.
W górach zasady są proste. Kiedy jeden pracuje, drugi może odpocząć. Tak było i jest. Od zawsze. Tatra z charakterem.
Gdzie znajdziesz smak pysznej zabawy? Jak wyczarujesz słodkie pyszności? I przeżyjesz prawdziwe emocje? Co sprawi ci największą radość? Na wszystkie pytania na temat pieczenia jest tylko jedna dobra odpowiedź. Oryginalne dodatki do pieczenia doktora Oetkera.
Wspólny posiłek to okazja, by poznać wiele nowych słów. Pomóc naszym dzieciom radzić sobie w szkole. Nauczyć się być ze sobą na całe życie. Wierzymy, że wspólne posiłki mają wielką moc. Knorr. Każdy posiłek to okazja.
Laboratoria Vichy stworzyły krem do kompleksowej korekty przeciwzmarszczkowej. Lift Active Retinol H. Po raz pierwszy połączenie nowej generacji retinolu A i kwasu hialuronowego, aby skutecznie korygować trzy typy zmarszczek. Neutralizuje zmarszczki embrioniczne, wygładza odwracalne, wypełnia utrwalone. Efekt nowej skóry już po czterech dniach. Nowość. Lift Active Retinol H. Vichy. Zdrowie jest piękne. Pamiątka z niespiesznych spacerów po Barcelonie. dwadzieścia pięć euro. Pamiątka z letniego rejsu wokół Sztokholmu. sto pięćdziesiąt koron. Podróżować we własnym tempie. Bezcenne. Płać kartą Mastercard, zgłaszaj transakcję i wybierz europejskie miasto, które chcesz odwiedzić. W loterii wiosenna przejażdżka do wygrania osiem weekendowych wycieczek i cztery stylowych miejskich rowerów.
Uczta kinomana.